W piątek, 9 lutego, w wieku 78 lat, zmarł polski aktor teatralny i filmowy Aleksander Fabisiak. Aktor w 1967 roku ukończył Wydział Aktorski Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Krakowie i od tego czasu występował w krakowskim Starym Teatrze. Aleksander Fabisiak od 1993 roku do 1999 roku był dziekanem Wydziału Aktorskiego PWST w Krakowie. Zagrał w filmach i serialach takich jak Katyń, Powidoki, Teraz albo nigdy, Kryminalni, Wodzirej, Aż po sufit, Gdziekolwiek jesteś, panie prezydencie, czy Prawo Agaty. Znany polski aktor i śpiewak o nadzwyczajnym operowym głosie Wiesław Orłowski zmarł 5 lutego 2024 roku w wieku 61 lat. Wiesław Orłowski był absolwentem Wydziału Wokalno-Aktorskiego Akademii Muzycznej we Wrocławiu. Występował w Teatrze Współczesnym w Szczecinie, w Teatrze Krypta i Piwnicy przy Krypcie. Był aktorem i śpiewakiem także w Operze na Zamku w Szczecinie. Zagrał w takich filmach jak Młode Wilki, Gnoje, czy Teraz ja. 13 lutego, w wieku 79 lat, zmarł Ludwik Denderys, polski bokser i trener, olimpijczyk. Ludwik Denderys w swojej karierze rozegrał 243 walki, z czego 186 wygrał, 11 zremisował i 46 przegrał. Zdobył tytuł Mistrza Polski w 1969 roku oraz wywalczył brązowe medale w Mistrzostwach Europy w 1969 roku i w 1971 roku.